Witrynka, a muszę wam powiedzieć, że ja zawsze chciałem być takim tym, bufetową. Wróć, szefową. Jak policzę do 5, to się znajdzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ale jak to w PRL-u? Jest światło. Kiedyś klienci byli inni. O, kiedyś klienci byli inni. Mili, uprzejmi, elegancko siedzący, czekający na to, co akurat firma da. A dała to, co akurat miała. No bo to nie było tak, że przychodziło się i wybierało. Ba, klient się modlił, żeby cokolwiek dostać. A jak nawet dostał, to nie narzekał. Oblałem pana?
Tak, ale cała przyjemność po mojej stronie.
O właśnie. Takie były czasy. I dzisiaj te czasy troszkę powspominamy. Czasy, w których jakość serwisu i jedzenia stała zawsze na pierwszym miejscu. Koncepcja, którą dzisiaj mam przedstawić, to koncepcja baru mlecznego. Pierwsze bary mleczne pojawiły się już pod koniec XIX wieku i z tejże kuchni nawet chciałem dzisiaj wybrać potrawę, która wpisała się jasno w kanon tej PRL-owskiej, barowo-mlecznej galanterii kulinarnej. I tu, moi drodzy, powinno być mięso na owe kotlety, ale jak to w PRL-u, za czasów barów mlecznych, w lodówce zawsze było światło. Ale to światło w tunelu spowodowało, że dzisiaj kreatywność, a w zasadzie wtedy kreatywność była bardzo bogata. Ludzie wymyślali naprawdę różne rzeczy. Wszyscy wtedy zastanawiali się, jak zrobić sobie ukochane, ulubione kotlety schabowe, których zazwyczaj w barze mlecznym nie było, no bo były drogie i nikt ich nie zamawiał, ale żeby smakowało to jak kotlety. Może nie schabowe, ale smażone chociaż. Kotlety jajeczne. Mamy jajka. Co prawda z majonezem, ale możemy śmiało przerobić je na kotlety jajeczne. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Słynne stare powiedzenie. Dobra, majonezik trzeba zdjąć, a jajeczka może na razie na deskę. Kilka ugotowanych na twardo jajek, które trzeba posiekać drobno nożem albo rozgnieść widelcem, jak wam jest wygodniej. Zaletą kotletów jajecznych jest to, że to jajko później musi być widoczne. To nie może być zwykła taka brutalnie zmielona masa.
Można pasztet?
Są śledzia. Chlebek przyjedzie. Taki remix sobie ułożyłem, żeby było przyjemniej w restauracyjce. Tak to robiła moja mama. Tak będę robił i ja. Jajeczko do miski. No i teraz, do jajka dodawano najczęściej czynnik wiążący. Każda masa na kotlety musiała zawierać czynnik wiążący i czynnik spulchniający. Czynnikiem wiążącym jest oczywiście jajo, ale tym razem jajo surowe. Jedno jajo. Dobra, teraz zaczyna się zabawa w puzzle. Co by tu wybrać? Każda gospodyni bufetowa, sklepowa zawsze miała przy sobie narzędzie, które było jej potrzebne.
Ostre nożyczki. Ciecierzyca. Czynnik spulchniający. Do tego pieczarki. Czynnik aromatyzujący. Pietruszka. Czynnik dekoracyjny. I płatki owsiane. Damy. I teraz proszę. I czekamy. Cierpliwie czekamy. Jest. To już wiemy, co będziemy jedli na śniadanie przez cały miesiąc. Majonezik. Pomyłka, ale każda pomyłka jest okazją. Tak kiedyś było. O, teraz to pieczarki, tak. Nie lubię osobiście, ale tak się kiedyś robiło, dodawanej bułki tartej do masy jajecznej. Zdecydowanie lepiej dodać jest albo ugotowaną fasolę, czerwoną bądź białą, albo też ciecierzycę. To też ładnie spulchni kotlety, ale dodatkowo będą jeszcze treściwsze. Dzisiaj możecie to zrobić. Ugotowana w słoiczku będzie szybciej. I robimy dokładnie to samo, co robiliśmy z jajkami. Nie trzeba tego, broń Boże, miksować. Fajnie jakby było widać kawałki ciecierzycy również w gotowej masie jajecznej, więc wystarczy roznieść to nożem. Kiedyś nie było blendera. Taki był świat. Na szczęście dzisiaj do niego chętnie wracam. Przynajmniej ja. Zmiażdżona ciecierzyca do miski, do jajek. To wszystko doprawiamy. Pieprz, troszkę soli. No i skoro dostaliśmy jakimś rzutem na taśmę pieczarki, to postanowiłem, że te kotleciki będą też nieco inne, więc pieczarki pokroimy i delikatnie przesmażymy. Sól, pieprz. Pieczarki przesmażone odkładam na bok, tak żeby chwilę przestygły. Nie dodajemy ich gorących, szczególnie jak jajko nie jest wymieszane, to ważna zasada. Czyli najpierw ciecierzyca, jaja, sól, pieprz i surowe jajko dokładnie trzeba wymieszać. Obiecałem płatki owsiane, dodajmy troszkę do środka. A, no dobra. To pawie pióro. Tak kiedyś kucharze mówili na wszystkie elementy dekoracyjne. Pawie pióro to nic innego jak kombinacja natki pietruszki, dużej gałązki z natką koperku, dużej gałązki i to wszystko dźgnięte w środek tymbalika na przykład, czyli galaretki. Dźgnięte w tatarka, w śledzika po japońsku. Wtedy taka palemka niczym z ronda de Gaulle'a stała sobie na środku talerza i miała zdobić talerz. I w jakiś sposób zdobiła. Szczypiorek posiekany, szczypiorek z dymki do środka. Możecie dodać natkę pietruszki, możecie dodać każde inne ziółko. Ważne, żeby te kotlety były po prostu od razu mocno doprawione. Sama masa jajeczna jest dosyć jałowa, więc trzeba tutaj popracować nad nią.
Być może w szufladzie kminek, majeranek zalega. Dodajcie. Sól, pieprz, zdecydowanie więcej. Kiedy masa jest wymieszana, dodaję pieczarki. Formujemy małe kotlety. Nie za grube, ale też nie za cienkie. Odrobina oleju na patelnię. Rozgrzewamy i kotlety po prostu panierujemy w bułce tartej. Chodzi o to, żeby nie przywierały bezpośrednio do patelni, ale też, moi drodzy, i trzeba to sobie jasno powiedzieć, chodzi o to, żeby to jednak było wrażenie, że jemy taki kotlet mięsny. Że niby jesz kotlet, ale nie jesz kotleta. To powodowało, że właśnie takie kotleciki powstały. Patelnia nagrzana, ale znowu, jak już się nagrzała, zmniejszam ogień tak, żeby one powolutku się wypiekały, a nie zbyt szybko przypiekły na brązowy kolor. Kotlety się smażą i pamiętajcie, żeby wypiekać je dobrze. To nie znaczy, że jak z jednej strony są złote, to już są gotowe. Przewróćcie je co najmniej 2 razy, czyli po minucie z każdej strony przewracamy i później znowu jeszcze raz wracamy, tak żeby maksymalnie dopiec je w środku. Żeby się nie spaliły, broń Boże, bo wtedy będą gorzkie. No ale teraz, dobra, zróbmy dobry sos z tego majonezu, który mi tutaj został po jajkach. Wymieszany co prawda z natką pietruszki, ale 90. rocznik jest nieco bardziej kreatywny. Napisał na kartce lubczyk. To zrobimy majonez lubczykowy. Lubczyk. Kroimy na mniejsze kawałki. Do miski. Do tego majonez. Tu jest za mało, więc dodam jeszcze co najmniej 3 łyżki, tak żeby łatwo było mi to wszystko zmiksować. Cytrynka. Może być ze śledzia. Będzie ładniej pachniał sos. Sól, pieprz. To nie, że majonez jest doprawiony, ale troszkę trzeba go wzmocnić. I to wszystko powinniśmy teraz dokładnie zmiksować. Wybaczcie, ale chcę to zrobić szybko, więc mikser nadaje się tutaj idealnie. Majonez gotowy i ostatnia rzecz, jaką pragnę zrobić, to marchewka. Prosta sałatka. Wystarczy taką marchewkę zetrzeć obieraczką na ładne plastry. Możecie dodać absolutnie każde warzywo, które macie pod ręką. Odrobina oleju, odrobina nieśmiertelnego octu spirytusowego. I nawet się nie należy z tego śmiać, ale ocet spirytusowy do kilku potraw moim zdaniem jest niezbędny. Mój dziadek robił taką sałatkę z pomidorów, które doprawiał solą, cukrem i octem, ale koniecznie spirytusowym. Na innym occie to już tak nie smakowało. Troszkę cukru. Po chwili, po dodaniu soli i cukru, wymieszaniu z octem i olejem, marchewka troszkę zmieni swoją chrupkość. Czysty talerz, majonez, kotleciki.
Majonezik na każdy. Cytrynka. Kawałki lubczyku i kawałki marchewki, która to marchewka jest tutaj doskonałą sałatką. Kiedyś klienci byli inni, nie wybrzydzali. Kiedyś klient szukał potrawy, a nie potrawa klienta. I komu to przeszkadzało? Ponieważ wystarczy, że pokażę, jak wygląda, klient się sam znajdzie. A dziękuję. Dziękuję. I tak to było, moi drodzy. A, i dla was kartki. Wycinajcie, subskrybujcie i lajkujcie. Macie ile chcecie. Pamiętajcie, że wasza odpowiedź na to, co tutaj się dzieje, jest przyczynkiem do kolejnego odcinka. I błagam was, dajcie teraz jakieś zadanie Małeckiemu. On też jest stary, on też to pamięta. Naprawdę jakiś taki deser ze średniowiecza.